Cześć, witam Was serdecznie w tak krótkim czasie od ostatniego odcinka. Mam dla Was kolejną porcję informacji, a mianowicie najprawdopodobniej prawdopodobniejszą datę premiery Wiedźmina III, znaczy dodatku do niego, Krew i Wino, oraz informację dotyczącą talii gry do Gwinta. Mianowicie, jeżeli chodzi o część tą najistotniejszą, czyli datę premiery, to wczoraj, tak jakby to powiedzieć kolokwialnie, Steam puścił parę troszeczkę, ponieważ ustanowił datę na 30 maja, nie 31, a 30 maja, czyli to nie wtorek, a poniedziałek. No i szybko ta informacja ze Steama zniknęła, już po raz kolejny, którą Steam tutaj nam zaserwował. Tak więc może najprawdopodobniej wtedy możemy się spodziewać tej gry, aczkolwiek nie potwierdza się to z moją teorią, że gry wychodzą wcześniej, bynajmniej CD Projekt Red powiedziało, że wyda dodatek przed targami E3, które będą odbywać się 14 czerwca, więc możliwe daty oprócz 30 maja to również 31 maja, który to jest właśnie wtorek, i 7 czerwca, który również już jest wtorek, o którym mówiłem we wcześniejszym materiale. Plotka nie jest prawdziwa, bo nie została potwierdzona przez żadnego pracownika CD Projekt Red. Jest to jedynie wpis na Reddicie wykonany przez pracownika jakiegoś wielkiego sklepu detalicznego o ksywce T0N10 i twierdzi on, że termin 31 maja otrzymał od działu sprzedaży. I to jest pierwsza informacja. Tak więc mamy teraz już możliwości 3 odnośnie daty premiery. Jest to 31 maja, 30 maja, albo kolejność 30 maja, 31 maja i 7 czerwca, poniedziałek lub dwa wtorki. No i teraz pragnę Wam powiedzieć jeszcze jedną informację odnośnie pudełkowego wydania talii do Gwinta Krew i Wino. Mianowicie niczym się to nie będzie różnić. Zasada pozostaje taka sama jak w dodatku Serca z Kamienia. Wszystko jest takie same oprócz koloru pudełka. Kolor pudełka jest czerwono-srebrny, a nie niebiesko-srebrny, jak to było w przypadku Serc z Kamienia. No i będziemy mieli teraz 4 talie, ale do gry wprowadzili przecież jeszcze piątą talię, więc możliwe, że będziemy się mogli spodziewać jakichś być może małego DLC, być może czegoś dodatkowego, tego nie wiadomo, to jest tylko takie przypuszczenie. To wszystko chyba na dzisiaj, to jest strasznie szybka informacja, ale chciałem wam to powiedzieć, ponieważ w poprzednim filmie zapomniałem tego zawrzeć, a jest to bardzo istotna informacja, bo to w końcu data premiery. Najwyżej, jeżeli się to nie spodoba, czy będzie jakieś ale i tak dalej, minusy to, znaczy minusy, jeżeli będzie się to wam nie podobać, to najwyżej po prostu to usunę. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo w kolejnych materiałach. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!